Dzień dobry, dziś mamy dwudziestego dziewiątego października, a tytuł naszej refleksji to System wsparcia. Szukam troskliwych ludzi. Nie jestem dzisiaj sama. Szukam troskliwych ludzi. Zdarza się, że swoim krytykactwem zrażam innych do siebie. Postaram się już więcej nie odnosić do ludzi w ten sposób. Nie odczuwam potrzeby dzielenia ludzi na lepszych i gorszych ode mnie. <clears throat> Daję dzisiaj mojemu wewnętrznemu sędziemu wychodne. Dzięki temu czuję się bardziej związana ze społecznością. Są w moim otoczeniu ludzie, którym znajomość ze mną wiele by dała. Są i tacy, których warto byłoby poznać. Istnieje wiele grup, do których mogłabym się zapisać i dowiedzieć więcej o sobie i innych. Dzisiaj skorzystam z okazji i stworzę sobie system wsparcia. Dzisiaj uznam, że lepiej poznawać ludzi, niż ich krytykować i unikać. Poznaję nowych ludzi i przyjaciół, nie oceniam ich. Nie jestem sama na tym świecie. Nie oceniajmy się, kochani. Jesteśmy wszyscy równi. Yy, takie patrzenie na ludzi, że ten jest lepszy, ten jest gorszy, to jest taki zaburzony system równowagi międzyludzkiej. Yy, są ludzie, którzy próbują się w jakiś sposób dowartościować, patrząc na innych z góry. No niestety tak, jest bardzo dużo takich ludzi. Mam nadzieję, że ci, wy, którzy mnie oglądacie, nie macie czegoś takiego albo walczycie z tym, bo najważniejsze jest to sobie uświadomić, że powinniśmy się wspierać nawzajem, a nie walczyć, nie krytykować, nie patrzeć na siebie z góry, z dołu. Jesteśmy wszyscy równi. Wszyscy. Nawet piesek i ja jesteśmy równi. Zwierzę, człowiek. Kochani, życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, dużo uśmiechu, wysyłam moje serduszko i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa.